Ja, Ireneusz, biorę Ciebie, Aneto, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Ireneusz, biorę Ciebie, Aneto, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz nie, do, nie opuszczę Cię aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja, Aneta, biorę Ciebie, Ireneuszu, za męża
Ja, Aneta, biorę Ciebie, Ireneuszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Proszę od żony, tak, proszę. Jeszcze chwileczkę. I tam na żonę się też nie ma.
Hmm.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Żono, przyjmij tą obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Trochę jest puchło.
Bardzo proszę, męża teraz. Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna,
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ducha Świętego.
I amen. Będzie pocałować.